Dwie muchy grają w piłkę nożną w filiżance do kawy. Nagle jedna mówi do drugiej: ty się nie opierniczaj, za 2 dni gramy w pucharze. Kasper Sosnowski, witam w liczniku do Euro niecałe 257 dni, a dlatego zaczęliśmy dziś od przeciętnego dowcipu prowadzącego, bo program będzie kabaretowy. Naszym gościem będzie bowiem Robert Górski z kabaretu Moralnego Niepokoju. Sprawdzimy, jak na wielkich imprezach funkcjonują strefy kibica. Obchodzimy pierwsze urodziny stadionu w Poznaniu. Gościem dzisiejszego licznika jest Robert Górski z kabaretu Moralnego Niepokoju. Witam serdecznie.
Witam.
Ale także od niedawna przyjaciel Euro. Nie wiem, czy pan wie, że jest taki piłkarz Robert Górski.
Wiem, grał w Zagłębiu Lubin. Jak się wpisze Robert Górski, to wyskakuje ja i właśnie Robert Górski, który nie wiem, czy jeszcze jest czynnym piłkarzem, czy nie.
Grał. Gdzieś tam w bardzo, bardzo niskiej lidze, przynajmniej w tamtym sezonie. Czyli pan siebie googlował, jak rozumiem, już z ciekawości.
Tak, no, chciałem zobaczyć, jakie mam osiągnięcia, bo nie wszystkich pamiętam.
No to piłkarskie bardzo dobre, bo to jest pan obrońcą i w Śląsku pan, zdaje się, ten Robert Górski grał i w GKS-ie Bełchatów, także prawie czołowe polskie kluby.
Trochę się grało, tak. Zawsze mnie co prawda ciągnęło na bramkę, ale predyspozycje mnie tam skierowały na tył boiska.
Ja chciałem zacząć jednak od tego przyjaciela Euro, którym się pan stał. Odczuwa pan jakoś tą funkcję? Co pan robi jako przyjaciel Euro? I jakie zaszczyty się z tym łączą, a może się dopiero będą łączyły?
Głównie największy zaszczyt kojarzy się z tym, że jestem dumny. Po pierwsze, że jestem przyjacielem Euro, bo <clears throat> dosyć jest to szlachetna załoga i w dobrym towarzystwie warto dać się powiesić, więc dzięki temu też poznałem parę osób. Z Mykiem Staszczykiem zawsze się tylko tak widziałem z daleka, tu miałem szansę uścisnąć rękę. Pogadałem sobie z Jurkiem Dudkiem, więc na razie pełnię takie funkcje czysto reprezentacyjne. Może włączę się niebawem bardziej aktywnie w działalności.
Przyjaciółmi Euro zostają ostatnio piosenkarze, ale także aktorzy. No pan też jest aktorem kabaretowym. Myśli pan, że dlatego pan dołączył do tej grupy, aby przyjaciele Euro mieli też poczucie humoru?
No ja miałem bardzo wiele skeczy na temat piłki nożnej, gdyż od dzieciństwa się bardzo tym interesuję. Może to zachęciło <clears throat> ludzi, którzy decydują o tym, kto jest przyjacielem, a kto nie, żeby mnie do tego grona zaprosić. I wielokrotnie też wypowiadałem się na <clears throat> temat piłki. Poza tym mieszkam blisko Stadionu Narodowego i przez okno śledzę postępy, więc być może to też wpłynęło na tę decyzję.
A postępy są? Czy panu raczej przeszkadza łomot, hurkot?
Nie no, mieszkam na tyle daleko, że nie słychać, jak się buduje, ale za to widać. I podziwiałem ostatnio właśnie próby oświetleniowe. Tam nawet jak była ta oficjalna iluminacja, to poszliśmy tam z dzieckiem, które dojechało do stadionu na hulajnodze, więc jest to dosyć <clears throat> Blisko.
Niedaleko.
Tak.
A propos tego kibicowania, pan jest takim fanem piłki nożnej gorącym, że jak jest środa 20:45, to pan nie planuje z kabaretem żadnych skeczy, bo trzeba Ligę Mistrzów oglądać. Czy to się u pana gdzieś tak przejawia w zależności od wydarzenia?
Nie, aż tak to nie, no. Jeśli nawet jest mecz, a dziecko chce obejrzeć bajkę, to jestem w stanie mu ustąpić na te kilka minut, bo pamiętam, że mój ojciec tak robił, więc kultywuję tę tradycję. Byłem kiedyś u Tomka Jachimka gościem, byłem świadkiem na jego ślubie, więc widziałem, co on wyrabia z piłki. To jest dopiero fan piłki nożnej, ma podwieszone różne kable pod sufitem i przed wyjściem na ślub do końca oglądał ze swoim ojcem Bundesligę. Nie był nawet w stanie się skoncentrować na <clears throat> tak ważnym wydarzeniu jak ślub, bo grali akurat Niemcy.
Spójrzmy teraz w takim razie, co ostatnio ciekawego działo się w miastach, które będą gospodarzami Euro 2012, a także na stadionach. Pierwsze urodziny obchodzi właśnie stadion w Poznaniu. Został on oficjalnie otwarty pod koniec września 2010 roku. Był pierwszą gotową do Euro areną piłkarską. W rocznicę jego oddania miasto, a także konsorcjum KKS Lech Poznań i Marcelin Management zawarły umowę operatorską, w myśl której do miejskiej kasy z samego tylko czynszu zostanie przekazane rocznie ponad 3 miliony złotych. Stadion Narodowy do użytku oddany jeszcze nie jest, ale już chcą go zwiedzać wszyscy. Obecnie taką szansę mają tylko uczniowie gimnazjów, które odpowiednio wcześniej zgłosiły taką chęć. Ale już 2 października kolejny wielki dzień otwarty dla wszystkich. Na lwowskim stadionie rozpoczęto układanie trawy. Sprowadzono ją ze Słowacji. Hodowano ją w tym kraju przez 2 lata. Ma ona odpowiednie wymagania techniczne i parametry, co czyni ją optymalną dla ukraińskiego klimatu. Ciekawe rzeczy, proszę Państwa, w całej Polsce się dzieją w związku z euro, my je wszystkie badamy. Pan się interesuje na co dzień tym, co w Warszawie się dzieje, że schody nie działają, że w Poznaniu to znowu trzeba trawy wymieniać, albo że nie ma ścieżki dla kibiców drużyny przeciwnej.
Jestem bieżąco o tym informowany przez różne portale, śledzę to, tak.
A śledzi Pan to dlatego też, bo to temat potem do kabaretów i drwin, czy
Między innymi, ale poza wszystkim lubię patrzeć, jak kraj się rozwija. To jestem zwolennikiem modernizacji, więc cieszy mnie każda nowa ścieżka rowerowa albo coś takiego. Więc po prostu czytam, żeby się pozytywnie podładować o takich rzeczach. A że schody czasem nie działają, to jak jest taka wielka budowa, no to trudno, żeby wszystko działało.
nowe stadiony?
No sam niedawno remontowałem mieszkanie, więc wiem, że <clears throat> nie może wszystko działać.
Ale schody ma Pan w porządku.
Schody działają. Z windą jest gorzej, bo jest strasznie gorąco.
Czy Pan widzi, że przed Euro coraz więcej Pana kolegów z innych kabaretów dotyka tego tematu?
Oczywiście był ten moment, kiedy wygraliśmy Euro, to wtedy oczywiście temat piłki nożnej <clears throat> był bardzo popularny. No i teraz widzę, że powstaje na ten temat coraz więcej skeczy czy programów i za chwilę to chyba całkowicie zdominuje naszą tematykę kabaretową.
Ja bym się z tego powodu cieszył jako fan piłki nożnej. Nie wiem, panie Robercie, czy taki temat jak strefy kibica to jest dobry temat na żarty. My sprawdziliśmy, jak strefy kibica wyglądały w przypadku mistrzostw w RPA, jak mogą wyglądać w Polsce.
Specjalnie wydzielone miejsca, w których kibice mogą na telebimach oglądać zmagania drużyn narodowych, stały się nieodłączną częścią mistrzowskich imprez piłkarskich. Prócz obserwowania poczynań swoich idoli w nieprzebranym tłumie wiwatujących fanów, w takich strefach można coś zjeść, a także będzie można napić się piwa. Strefy kibica prócz swojej podstawowej funkcji spełniają także inną, nie mniej ważną. Umożliwiają zgromadzenie w jednym miejscu tysięcy fanów, którzy przyjeżdżają śledzić występy swojej reprezentacji, mimo że nie posiadają biletów. Nad takim tłumem lepiej utrzymać kontrolę w jednym miejscu. Jak wyglądały takie strefy podczas ostatniej wielkiej imprezy piłkarskiej, Mundialu w RPA w 2010 roku? Cóż, to raczej nie najlepszy przykład. Miejsca te tętniły życiem tylko do czasu, gdy w turnieju rywalizowała reprezentacja gospodarzy, czyli przez około tydzień. A że inne drużyny z Czarnego Lądu również nie zachwyciły, więc kibiców było z dnia na dzień coraz mniej. Innym powodem tak słabej popularności stref kibica w RPA była niesprzyjająca pora roku. Podczas gdy na półkuli północnej rozpoczynało się lato, na południu panowała zima. W południowej Afryce oznacza to temperatury spadające w nocy nawet do minus 10 stopni. A taki ziąb może skutecznie odebrać chęć kibicowania przed telebimem nawet najbardziej wiernym fanom reprezentacji. W wielu miejscach dochodziło nawet do takich sytuacji, że liczba wolontariuszy i obsługi stref przewyższała zgromadzonych kibiców. Do takich sytuacji w Polsce raczej nie dojdzie. Patrząc na to, jak wielkie jest zapotrzebowanie na bilety, o ścisk w strefach kibica raczej możemy być spokojni. Nie bez znaczenia jest także geograficzne położenie Polski. Do naszego kraju wszyscy będą mieli blisko. A gdzie będą mogli się zgromadzić? W Poznaniu będzie to samo centrum miasta, Plac Wolności. To miejsce wskazali ratuszowi naukowcy z Zakładu Logistyki Politechniki Poznańskiej. Strefa ma pomieścić 35 tysięcy osób. Wrocław prawdopodobnie postawi na rynek oraz Plac Solny. Wrocławska strefa kibica pojemnością zbliży się do tej z Poznania. Podobnie będzie również w Gdańsku, gdzie fani zbiorą się, a jakżeby inaczej, na Placu Zebrań Ludowych. Zdecydowanie największa będzie strefa kibica w stolicy naszego kraju. Warszawski Plac Defilad pod Pałacem Kultury i Nauki będzie mógł pomieścić od 60 do 100 tysięcy osób.
Robert Górski ciągle z nami z kabaretu Moralnego Niepokoju. Pamiętam taki pana sketch Obrona stadionu. To chyba miało być tuż przed tym, jak zaczęto budować Stadion Narodowy. Pan jako kupiec bronił stanowisk pracy.
Tak, tak. Teraz mamy, może nie sketch, ale taki właśnie też dowcip, że no teraz kupcy się, handlarze z Jarmarku Europa bardzo się cieszą, bo w końcu im zadaszyli ich stanowiska pracy. Jak tylko skończy się euro, to będą mieli komfortowe warunki do sprzedaży butów i tanich ciuchów.
No właśnie, tam taka puenta była, że po 2012 wszyscy sobie wrócą, jak już.
Tak, tak. Mieliśmy jeszcze jakiś sketch o komisji do spraw afery Euro 2012.
Obawiam się, że ten sketch no, może się jednak sprawdzić po euro, bo słyszałem, że nie wszędzie te stadiony jakby są do końca przejrzyste, czy powiedzmy ich tam procedury zostały dochowane, tylko że do czasu euro się o tym nie mówi.
Pan ma syna, to nie jest jakaś tajemnica. To jest kibic piłki nożnej, czy to jest tak trochę po tacie artysta, człowiek kultury już?
Jeszcze jego osobowość się nie ukształtowała, więc jakby wszystko przed nim.
Mhm. No ale mówi pan, że te mecze każe przełączać na bajki w razie czego.
Ale tak, ale ostatnio właśnie przyszedł do mnie, żebyśmy wspólnie obejrzeli jakiś mecz. Niestety był to mecz Wisły Kraków, więc powiedziałem mu, którzy to są nasi, może niepotrzebnie i przez to się zniechęci <laughs> do sportu.
Panie Robercie, nie będą w Krakowie na pana kabarety zaraz chodzili, jak pan będzie kontynuował tą myśl.
No okej, ale to trochę była lekka wtopa, to 1-3, no to ja kibicuję wszystkim polskim drużynom, więc mimo że jestem z Warszawy,
Chyba że fani Cracovii. Chyba że fani. To jednak jak gramy gdzieś w Europie, to...
kibicuję generalnie polskiej piłce.
W naszym programie sprawdzamy też, proszę Państwa, jakie cuda dzieją się przed Euro 2012, a właściwie robi to co tydzień Paweł Zarzeczny.
Panie Smuda, gdzie te cuda? Otóż pan chyba naprawdę je czyni, mianowicie szerzy zgodę pomiędzy narodami. Maor Melikson ogłosił właśnie, że nie bardzo wie, czy grać dla Izraela, czy dla Polski. Oczywiście Maora obśmiano, jak to u nas, jakby nikt nie rozumiał problemu, mianowicie jak ktoś rodzi się po graniczu, na rozdrożu, to jego decyzja nigdy nie jest łatwa. Ale wielkich piłkarzy, którzy mieli dwie ojczyzny, jest całkiem sporo, że wspomnimy tu Kopaczewskiego, Wilimowskiego, Alfreda Di Stefano, nie mówiąc o całej masie włoskich oriundi, czyli poniekąd przybłędów, którzy zdobyli Mistrzostwo Świata dla nowej ojczyzny. Klose z Podolskim to drobnostka. Na liście zdobywców Złotej Piłki mieszańców jest całe mnóstwo, bo i świat jest pomieszany maksymalnie. Wystarczy przecież wyjść na ulicę.
Oglądają Państwo licznik. Panie Robercie, na koniec, jakie życzenia złożyłby Pan piłkarskiej reprezentacji Polski?
Żeby grała otwartą piłką, a mimo to nie dostała straszliwego lania.
Kogo by Pan chciał, aby biało-czerwoni wylosowali w swojej grupie na Euro?
Chciałem, żeby Polska była w grupie z Niemcami, Hiszpanią i Anglią, żeby wszystkich ich pokonała. Przecież jest to oczywiście niemożliwe, nie tylko dlatego, że poziom jest taki, jaki jest, tylko są w różnych koszykach, tak? Ale tak sobie wymyśliłem.
Panie Robercie, dziękuję serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Życzę wielu pomysłów na sportowe skecze, bo proszę mi wierzyć, na te środowisko sportowe i kibicowskie zawsze czeka.
Dobrze. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że w skeczach piłkarskich będę mógł się wyżywać na tych, z którymi Polska wygra.
Tyle w tym liczniku. Przypomnę, premierowe odcinki naszego programu zawsze w niedzielę o 12:45. Proszę być z nami za tydzień. Ja ze swej strony obiecuję jak zwykle ciekawego gościa.